Zapisz, wczyta, czy na pewno tak.
E, Witam, e, witam, może, może papugę niebiesko-błękitną. Aha, to pan. E, i, i, co, i co z tą le, le, lebiotką?
Witajcie, tu Matus i to jest kolejny odcinek z Reksio i Czarodzieje. Poprzedni odcinek był bardzo, jak ja to mam powiedzieć, bogaty w słowa, tak to ujmę, żeby nikogo nie obrazić, bo serio, ja nie chciałem po prostu tak mówić, ale wiadomo, pod wpływem emocji człowiek różne rzeczy tam gada. Dobra, tu jest ta piwnica.
Nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
No kurczę, nie. Sytuacja się powtarza, widzę.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa. Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma.
Ale spokojnie, ja już się opanowałem, nie będę już się darł.
Wiedział, że przegrał pojedynek.
Ale wiadomo, że tym razem to może wkurzyć człowieka.
Reksio sięgnął po różdżkę.
Ale się nauczymy, trzeba po prostu robić powolutku, nie spieszymy się, a po co?
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył.
O, jest nowy czar. To może pójdę się go nauczyć. Tylko czym się on przyda, bo ja właśnie, ja, ja nie chcę używać tego czaru, co tak używam, bo on jest strasznie słaby według mnie. Czy mało co w ogóle robi. A sen to wiadomo jest praktyczny, bo no, szybko się go wykreśla, bo to się robiło pionowo, a właśnie yy, tą kulę budyniu robi się poziomo i jest trochę trudniej.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Mądry wybór. Zapraszam cię do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego sen.
Właśnie, to jest proste.
Trafiony nim przeciwnik zacznie przysypiać podczas pojedynku.
Ale na pewno jest prostszy niż tamten czar.
Tylko pamiętajcie, nie popełniajcie mojego błędu, że ja robiłem wszystko tak na, na szybko.
Doskonale.
Tylko po prostu y, róbcie to powoli.
Spróbuj jeszcze raz.
Chyba że macie po jednego, wtedy się staracie jedno szybciej, ale nie aż tak, żeby nic nie wyszło z tego.
Nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Ja mam już dwa czary, jest dobrze. Dobra, wychodzimy z tego. Idziemy teraz do piwnicy alchemika i robimy ten eliksir, tak.
Reksio wkroczył do piwnicy alchemika z mocnym postanowieniem stworzenia eliksiru trwałego zmniejszenia. Pióro Feniksa.
Tak. Mam nadzieję, że się uda. Nie gwarantuję.
Stary but. Piach. Bobki nietoperza. Jęczmień. Ciastko.
I tu będzie właśnie miejsce, gdzie będziemy mieli zadanie od Gryfindyka, ale nie w tej chwili.
Reksio przyjrzał się aparatusowi. Symbole przy poszczególnych kolbach sugerowały, jakie składniki należy w nich umieścić. Wesoła kolonia ptaków Dodo zaoferowała swoją pomoc w charakterze Dodo doświadczalnych. Miejsce na lebiodkę. Miejsce na lebiodkę. Miejsce na lebiodkę. Piach. Ciastko. Ciastko. Sta pajęczyna. Pajęcz stary jęczmień. Paję popki nietoperza. Stary but. Pajęczyna. Jęczmień. Ciastko. Pióro Feniksa.
To jeszcze jednego nie wziąłem. No tak, po pajęczynę jeszcze pójdę.
Pajęczyna. Pajęczyna.
Dobra, gdzie ja mam to kliknąć, żeby to się rozpoczęło? Właśnie nie pamiętam, gdzie to się klikało.
A, to się klikało tak, to już wiem.
Reksio stworzył swój pierwszy eliksir. Wiedział, że przed nim długa droga. Postanowił więc skrupulatnie zapisywać efekty swoich eksperymentów. Jego celem było zmniejszyć trwale ptaka Dodo bez dodatkowych efektów ubocznych. Po kilku pierwszych próbach Reksio zaczął podejrzewać, że każdy ze składników jest cząstką jakiegoś czaru. Teraz należało namierzyć, które dwa składniki powodują zmniejszenie, a które dwa utrwalają efekt. Wreszcie po żmudnych eksperymentach eliksir trwałego pomniejszenia był gotowy.
Ale akurat strzelałem, wiecie, z tym. A szkoda, że już to nie jest no, dostępne, bo bym się jeszcze pobawił w to. Ale dobra, mamy eliksir, to idziemy. I właśnie no tyle, ile y, robiliście prób, prób, to tyle właśnie tych dodo, czy tam jak one się nazywają, będzie właśnie w tym pomieszczeniu. Ja zrobiłem tylko raz, dwa, trzy, cztery. Te cztery próby i na szczęście się udało. To idziemy teraz do... To, zamknął już warsztat.
Zamknięte do odwołania.
E.
Jestem na wczasach w Homnitonie.
Ciekawe bardzo. Dobra, musimy teraz wejść chyba do środka. Go uwolnić, tak.
Do ko kokąd zmierzamy?
Hał, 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 hał. Eliksir z lebiodki? Lej prosto w paszczę, Reksiu! Ua, ale dziura w tym ratuszu.
No. Tu już nam się udało go uwolnić, możemy iść. Właśnie nie wiem gdzie.
A, a to zupełnie jak w Sopocie.
Właśnie nie wiem gdzie mamy iść, bo już wszystko zrobiłem. A, muszę iść do, pewnie do burektora. I pewnie będziemy musieli obronić mury, tak zgaduję.
Zapytaj o znaczenie. Zapytaj o znaczenie. Zapytaj o znaczenie. Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
Nie mam pojęcia, co to za diabelstwo, ale ostatnimi czasy mało co mnie dziwi. Wiem, że można je pokonać czarami. A słyszałem też, że kury są ze wszystkich najmocniejsze.
No nie wierzę. Zapytaj o znaczenie.
Hmm, myślałem, że jakieś questa nam da.
Zapytaj o znaczenie pierwsze. Zapytaj o krainę cza. Poproś o przeczytanie. Poproś o przeczytanie. Poproś. Zapytaj. Hał, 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 hał.
Kraina czarów to, jak sama nazwa wskazuje, kraina, w której istnieją czary, czyli magia. Wy zaś jesteście babolami, czyli kimś spoza naszej krainy.
No nie wierzę. Poproś o przeczytanie pierwszej. Hał, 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 hał.
I wstanie jeden z was, szkatułkę pradawną odnalazłszy i plecami się do was obróci, bowiem samotrzeć otworzyć ją zechce, a kapelusz jego czerwony lub niebieski będzie, albo inna część szaty jego, przyzdobiony znakami nocy, jakoż to księżycami albo gwiazdami, a znany będzie jako ten, który tak potwornie mąci.
O matko!
Poproś o przeczytanie drugiej. Hał, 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 hał.
Zali studnie magiczne wysychać zaczną, zali zakwacze u bram drób rozpaczy, a to, co bryłą lodu było od wieków, wodą się stanie, czyli się roztopi. Kamień dotąd milczący przemówi, a wżdy żab deszcz z niebios spadnie. Jak też na przykład magiks w powietrzu rozpływać się pocznie, takoż kraina czarów w przepaść runie.
Poproś o przeczytanie trzeciej części przepowiedni.
Reksiu, czemu nie wybrałeś niebieskiej kości? Już byśmy byli w domu.
Hał, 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 hał.
Ali też nadejdzie babol, pies z gwiazd, a z lustra konkretnie, i nadzieję sercom waszym przywróci, i kretem swoim wieżę na rynku roztrzaska, a liczba jego łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek, a zali spłynie na nas trzecia część przygód jego. Tako rzecze ich twórca.
Mm, to porażające!
Zapytaj o znaczenie. Hał, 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 hał.
Nie wiemy dokładnie, o co chodzi w pierwszej części przepowiedni. Domyślamy się jedynie, że wskazuje ona winnego wszystkich naszych nieszczęść. Jedna rzecz jest pewna. Osoba, którą opisuje, to jeden z nas. Jeden z Rady Siedmiu Czarodziejów. Pytanie tylko, który?
To ponad siły małego kreta.
Zapytaj o radę siedmiu czarodziejów. Hał, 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 hał.
Radę Siedmiu Czarodziejów tworzą najpotężniejsi z potężnych. To my czuwamy nad krainą czarów i pilnujemy, żeby nic złego się tu nie działo. Przynajmniej teoretycznie. Oprócz mnie, burektora Mateusza, w Radzie zasiadają trzej wykładowcy Uniwersytetu Magii, Gulguldryk Gryfindyk, docent Serpentus Snake i Waldemar Mors oraz opiekunowie trzech odległych prowincji, Szpilmauster, Chrumburak i Barandalf Biały. Wszystko wskazuje, że zdrajcą jest jeden z nas.
O psia moc!
Zapytaj o Waldemara Mor. Zapytaj o Serpentusa. Zapytaj o Gulguldr. Zapytaj o znaczenie... Hał, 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 hał.
Druga część przepowiedni opisuje różnego rodzaju nieszczęścia i katastrofy, do których przyczynia się działalność tego, który tak potwornie mąci. Obawiam się, że większość z nich już się wydarzyła. Tylko czekać, aż kraina czarów w przepaść runie.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro,
Zapytaj o hał, hał.
Trzecia część przepowiedni odnosi się do wybrańca, czyli ciebie.
aleśmy wdepnęli, Reksiu.
Wynika z niej niezbicie, że sercom naszym nadzieję przywrócisz. Ale czy uratujesz krainę czarów od zguby, to zależy już tylko od ciebie.
No i co jeszcze?
Zapytaj o Gulguldry. Hał, hał.
Stary Gulguldryk pracuje tu od zarania dziejów i uczy podstaw magii. Znajdziesz go w jego gabinecie w małym halu uniwersytetu.
To ponad siły małego kreta.
Zapytaj o Serpentusa Snake'a. Hał, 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 hał.
Docent Serpentus Snake to nieco gburowaty dziwak i właściwie mało o nim wiem. Wykładam magię drugiego poziomu tu na uniwersytecie. Jego gabinet jest ukryty. Trafisz tam dopiero, kiedy Gulguldryk uzna, że jesteś na to gotowy.
O psia moc!
Hał, hał.
Waldemar Mors, zwany Waldim, to nauczyciel magii dla zaawansowanych. Jego gabinet mieści się poza uniwersytetem, a nawet poza Magiksem. Kiedy ukończysz kurs magii drugiego stopnia u docenta Snake'a, dowiesz się, jak do niego trafić.
Oj, na kopiec Kreta i Kilimandżaro, aleśmy wdepnęli,
Zapytaj o Szpilmauster. Hał, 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 hał.
Spielmauster to nieco zwariowany opiekun prowincji Piklibia.
Reksiu.
Dużo tworzy, wymyśla i kombinuje. Zacznij śledztwo właśnie od niego, bowiem tylko on może dać ci kartę śledztwa. Do Piklibii będziesz musiał polecieć na miotle.
No nie wierzę.
Zapytaj o Barandalfa Białego. Hał, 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 hał.
Barandalf Biały opiekuje się Bobrorem, w którym ostatnio zaległy cienie. Ostatnimi czasy snuje się po swojej prowincji tam i z powrotem, więc zapewne będziesz musiał go dobrze poszukać. Do Bobroru dostaniesz się drogą powietrzną, czyli na miotle.
Zapytaj o Chrumburaka.
Nic z tego nie rozumiem.
Hał, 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 hał.
Chrumburak to oficjalny opiekun krainy bajek. Mieszka w małym, murowanym domku, ale po ostatnich roztopach niełatwo będzie ci go znaleźć. Do krainy bajek dostaniesz się jedynie na miotle.
O matko!
Zapytaj o lata. Hał, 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 hał.
To nic trudnego, wierz mi. Problemem może być jedynie sama miotła. Niestety nie mamy wolnych mioteł na uniwersytecie, więc będziesz musiał sobie kupić ją sam. Niestety u lisa Chytrusa.
O matko!
To idziemy.
Reksio postanowił wspiąć się na płaskowyż ponad miastem, kiedy nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
Kurczę. Chybiłem trochę.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył. Uporawszy się z gęsią, Reksio wkroczył na obszerny płaskowyż górujący nad miastem Magix.
Witam, witam na naszym miotlisku. Zapraszamy do Miotłamarktu. Zapraszam do Miotłamarktu. O, a ma pan oko, to bardzo solidna miotła. Chyba nowa laga wykończona sumiastym wąsem, jak dla pana jedyne czternaście dziewięćset. O, doskonały wybór. O, to doskonały wybór. Mahoniowa rękojeść, borsucze włosie, cena jedynie dziewiętnaście dziewięćset. Hmm, Bambus dwa tysiące, to też mm, niezła miotła w sumie, nieco używana może, oddam ją za tysiaka.
I tu właśnie polecimy na tej miotle, ale musimy pierw ją kupić. Czyli musimy wziąć kasę od kogoś. Czyli musimy iść do Gryfindyka, tak prawdopodobnie myślę.
Nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Zapytaj o Serpentusa. Zapytaj o tajemniczą gęś. Hał, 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 hał.
Z tego, co mówisz, wynika, że spotkałeś niesławną gęś apokalipsy, należącą do rodziny drobiu chaosu. Gęsi apokalipsy przewyższają znajomością magii kaczki rozpaczy, ale ustępują zdecydowanie kurom zagłady. Myślę, że po kilku pierwszych lekcjach czarów będziesz w stanie pokonać taką gęś apokalipsy.
O, psia moc!
Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
Drób chaosu to istna zmora krainy czarów. Codziennie napływają informacje o kolejnych atakach. Nawet Magix przestał być bezpiecznym miejscem. I nikt do końca nie wie skąd i dlaczego nagle drób chaosu pojawił się w krainie czarów.
No i co jeszcze?
Zapytaj o Serpentusa Snake. Hał, hał.
Docent Serpentus Snake to nauczyciel magii drugiego poziomu. Jego gabinet znajduje się tu, na uniwersytecie. Ale aby się z nim spotkać, będziesz musiał najpierw zakończyć naukę u mnie.
Mm, to porażające!
Nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
No to nie wiem, jak ja mam tam dostać.
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Jestem furta. Podaj hasło dostępu na mury. Jak nie znasz hasła, to nie zawracaj mi głowy.
Spytaliśmy go o wszystko, ja nie wiem, gdzie mamy teraz iść. Nie mam w ogóle pojęcia. Po prostu nie wiem. A, czekaj, tu są chyba ten. Czekaj tam, czekaj, czekajcie.
Wszędzie w tym mieście pusto, a tu nagle.
Już mi się trochę język plącze. Ale tu właśnie są ogłoszenia, musimy tam się dostać.
Gulguldryk Gryfindyk oferuje nagrodę w wysokości pięćset sztuk złota za dostarczenie klucza do piwnicy z piwnicy. Burektor Mateusz wypłaci pięćset sztuk w złocie temu, który odeprze szturm drobiu na miasto.
Czyli musimy i, i tak te dwa questy wykonać, bo bez nich nie pójdziemy dalej.
Wszędzie w tym mieście
Dobra, może pierw pójdziemy do alchemika.
A, a, a tu zupełnie... To ty wyczarowałeś te ptaszęta?
No i tu właśnie będzie przejście i tam będzie klucz, więc... O, pierw grę zapiszę.
Zapisz, czy na pewno chce. Tak. Kontynuuj grę.
Tu jestem.
Tu za bardzo nie będzie potrzebne otwieranie tego. Czy będzie? Właśnie nie pamiętam, czy to było potrzebne, chyba nie. Bo tu było, że tędy. A, bo trzeba te pudełka otworzyć. Mhm. Trochę skomplikowane to jest, ale nie aż tak. Ha, to wiele mi nie dało.
No musimy chyba odblokować to, przejść tutaj jakoś i otworzyć te przejście, tak przynajmniej myślę. Ale pewny na stówę nie jestem. Dobra. Jak ja mam tu wejść, jak on tu lata, kurczę, się zginę. Tylko że, że te wciśnięcie jest jednorazowe, bo jak jest jednorazowe, to jest okej. O, jednorazowe, dobra. Ja spadam. Nie wiem, jak ja wrócę teraz w drugą stronę. Ja już wiem. Dobra. I tu teraz się musi wejść i chyba te pudełka pousuwać.
Hał, hał, hał.
Tak by wychodziło. No już prawie. Hmm. Trochę nie ogarniam. Dobra. No fuck. No właśnie, o tak coś mi chodziło. Tylko jak ja mam to zrobić? Ludzie, powiedzcie mi. A, bo tu jeszcze jest guzik. Dobra, teraz chyba kretes musi się poświęcić.
Tu jestem.
Dobra, z- jeszcze raz tylko musimy iść. Mi się wydaje, że jak zrobimy tą kombinację, to już będziemy mogli chyba
Hał, hał, hał.
przejść. Też pewny na stówę nie jestem.
Tu jestem.
No i chyba tego questa drugiego zrobimy w kolejnym odcinku, bo już czasu mi nie starczy.